Naszymi gośćmi są teraz o godzinie czternastej trzydzieści Grzegorz Fijałek, Mariusz Prudel. Witamy serdecznie.
Witam wszystkich.
Dzień dobry wszystkim.
Zapytam od razu, jak e, spostrzeżenia pierwsze, kiedy przyjechaliście do Olsztyna?
No, jesteśmy od wczoraj i muszę powiedzieć, że jesteśmy mile zaskoczeni. Nie spodziewaliśmy się, że to będzie tak wszystko super wyglądać, tak nowocześnie. No na pewno dla nas najważniejszy będzie turniej od czwartku, więc cała ta otoczka na pewno robi wrażenie na nas, na wszystkich zawodnikach. I mam nadzieję, że do końca turnieju tak wszystko zostanie.
Partnerze pana Grzegorza, jak nastroje?
No myślę, że nastroje bardzo dobrze. U nas bardzo nam się tu podoba, także atmosfera, można powiedzieć, bardzo podobna do tego, co było w Starych Jabłonkach, aczkolwiek jesteśmy zaskoczeni całą tą infrastrukturą wokół tego jeziora, bo naprawdę wygląda to imponująco i turniej też także zapowiada się bardzo ciekawie.
Za niecałe pół godziny rozpocznie się Grzegorz Fijałek Camp. Co w tym czasie będzie robił Mariusz Prudel?
No troszkę odpocznę, bo jeszcze na siłowni byłem, także cały czas od rana biegam, a potem mamy trening, także chwilę odpoczynku się przyda.
No a tutaj o godzinie piętnastej mocny trening. Pewnie już się młodzi i nie tylko, pewnie już szykują do tych, do tych, do tych zajęć. Jak długo potrwają te, te zajęcia i co będzie na nich robione?
No, zajęcia potrwają godzinkę, mam nadzieję, że dopisze e, liczna grupa dzieciaków. No i to, co w tym roku chcemy osiągnąć, to po prostu zachęcić dzieciaków do, do odbijania piłką do, na piasku, żeby, żeby poznali takie tajniki tej siatkówki plażowej i różnice pomiędzy halą a piaskiem, więc nic nie będzie to specjalnego, jakiś wygórowany trening, po prostu zabawa z dzieciakami z piłką i pokazanie im kilku, kilku różnic między halówką a plażą.
I do tego zdjęcia, autografy.
No oczywiście, koszulki, więc wszystko będzie. Mam nadzieję, tylko mówię, że dopiszę fajna grupa i, i, i dość spora, bo, bo na tym nam zależy.
Do tych zajęć pozostało jeszcze kilkanaście, kilkanaście minut, także zapraszamy na boisko przy, tak, na boisko, na boisko Orlen, niedaleko, niedaleko Telebimu. A dzisiaj przed nami jeszcze między innymi siatkarskie kino, o godzinie szesnastej się zacznie, a o godzinie dwudziestej drugiej dyskoteka w klimacie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, a szczegółowy program znajduje się na stronie grandslam kropka p z p s kropka p l. I jeszcze na koniec zapytam o jedną, o jedną rzecz, bo kibice pokładają w was bardzo duże nadzieje sportowe. Studzicie te, studzicie te emocje, bo poziom pewnie wysoki jest i będzie sportowy.
No tak, my w siebie też wierzymy, więc mówię, za, nie możemy zapewnić tutaj, że zagramy w finale, bo to by było bez sensu. Na pewno ten rok jest ciężki dla nas, bo gdzieś kończymy zawsze te turnieje na dziewiątym miejscu, więc nie będziemy nic obiecywać. Co mogę obiecać, to że będziemy walczyć do ostatniej piłki i zrobimy wszystko, żeby w końcu przełamać tą klątwę dziewiątego miejsca i zagrać w, w tej czwórce najlepszych drużyn tutaj na Warmii i Mazur.
No kibice na pewno pomogą.
Myślę, że tak, zawsze pomagali i pomagają nadal, także bardzo czekamy na to.
Wierzę w to, że będzie bardzo dobrze i że spotkamy się w niedzielę.
No i my też mamy taką nadzieję. Turniej rozpoczyna się z udziałem naszej najlepszej polskiej pary już w czwartek. Zapraszamy.
Na Brazylijki jednak te tracą punkt. dwadzieścia osiemnaście i pierwsza piłka setowa.